Witajcie, dwudziestego piątego marca znowu w lesie. Przed chwilą świeciło słoneczko, niestety zaszło, ale zobaczcie, pszczoły wracają z pyłkiem. Co tu kwitnie? Zawilce. Przede wszystkim podejrzewam, że to są zawilce, bo trochę innych kwiatków też tu rozwinęło się, ale tego jest najwięcej. Także pyłek zawilcowy. No, następna eskadra przyleciała. Yy, no będę chciał zajrzeć tutaj, jak to wygląda, bo z tego co widać, to ładnie poszły do przodu. Yy, godzinkę temu byłem yy, u rodzin, które stoją we wsi. Yy, no jest, jest fajnie. Nadspodziewanie fajnie, bo tutaj to już jest początek Podlasia, tutaj granica Podlasia i Mazowsza, czyli powinno tu się dziać wolniej, ale ten rok jest taki inny. Ta zima była jaka była. I okazuje się, że te rodziny wystartowały zupełnie przyzwoicie. Czerw jest na czterech ramkach, mimo że mm, wlazły do uli pszczoły, tfu, pszczoły, myszy. Z miesiąc temu, półtora, jak zaglądałem, w jednym była, no tam zrobiłem porządek, a teraz się okazało, że do pozostałych też zawitały. Trochę ściapały ramki, na pewno pszczołom też przeszkadzały, ale nie ma tragedii. Ładne rodziny, równe. Ok, zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Podkurzacz się rozpala, do roboty. Nie wiem, na ile uda się tutaj na spokojnie zajrzeć, bo słuchajcie, nawet mrówki są już na ociepleniu. Tak jak widać, zasuwają. No, pszczoły mogą być nie za szczęśliwe, ale jak jestem, to już jestem. Nie mogę tu codziennie przyjeżdżać. Zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście podkurzacz gaśnie. Zaraz go sobie rozpalę jeszcze. Dołożone dużo ciasta było. Bo niestety, jak się przyjeżdża rzadko, no to trzeba robić, kiedy się jest. Nie można sobie odłożyć tego. Na wszelki wypadek było dorzucone ciasto. No, ładnie wyjadło nawet. Ok. Spróbuję tutaj zajrzeć pod powałkę. Aczkolwiek niezły, niezły bałagan jest. Dobra. Niech sobie stoi.
A, spójrzcie. Ile pszczółek na powałce. Dobra, na bok z tym. Jak to tu wygląda? Rodziny tutaj silne są, dlatego dostały tego ciasta więcej. No bo niestety szkoda by było zmarnować. Dawajcie chociaż ten jeden przyjrzymy, zobaczymy, jak to wygląda. Jak się uda. Okej. Pierwsza ramka. Jest świeży płyn. Podejrzewam, że to jest ramka, którą wykorzystują do magazynowania wody. Rozcieńczony pokarm, bo niemożliwe, żeby było tyle nakropu. Nie ma tutaj aż tak wiele, aż tak wiele wierzb, no, aczkolwiek wszystko jest możliwe. Dwa dobre drzewa gdzieś w okolicy i może być całkiem fajnie. Z tym, że są to naprawdę pierwsze dni takie w miarę tutaj. No, tutaj też na środku e, komórki zalane. No, tak jak widać. Jest już świeży pyłek. Dobra. Następne będziemy już pewnie tylko przesuwać, bo już zacznie się czerw zaraz. Na tej więcej pyłku, ale jeszcze czerwiu nie ma. Tutaj ramka osuszona. Też troszkę pyłku, trochę jakiegoś pokarmu. Czekajcie, czekajcie. No dobra, zaczął się czerw, z tym, że tak. Larwy zaczynają się już tutaj. Tutaj już. Podlane larwy, ładne, tutaj są posklepione. No można powiedzieć, że pół ramki na pewno jest.
Tutaj podobnie. Jajeczka aż dotąd sięgają. Czyli teraz matka po tych kilku dniach ciepłych ostro poszła do przodu z czerwieniem. Na następnej to samo, podejrzewam, że to jest z pięć ramek. Z pięć ramek czerwiu. Dobra, muszę jednak rozpalić ten podkurzacz, bo mi nie dadzą tutaj spokoju. Ale tak czy siak, zobaczcie. Tak to wygląda. Jeszcze jakiś pasek leży na dole. Czekajcie, czekajcie, jakoś inaczej obrócę. Dużo pszczół. W miarę spokojne. Zobaczcie po ręku, jak wędrują. W miarę spokojne, jak na pracę bez dymu. No dobra. Składam i zaglądam dalej. Jest czerw, są jajeczka, czyli matka pracuje normalnie, nie ma tutaj co kombinować i wymyślać. Dobra, biorę się za przeglądanie dalej. Czekajcie, pozbędę się, pozbędę się tutaj pszczółek z ręki. Muszę jakoś to wyłączyć. Następna rodzina. Sprawdzę, jaka to jest siła tutaj. W ogóle też nie powinno być źle. No, trochę pszczół jest. Na powałce to samo. Pracuję. A jeszcze ciekawa rzecz. W tych rodzinach, w jednej rodzinie właściwie, w których tam byłem wcześniej, że mysz zniszczyła dużo plastrów. I nie wiem, może dlatego pszczoły przeniosły się do góry, bo im przeszkadzała na dole. I zrobiły już zabudowę z jasnego wosku. Czyli coś tam zaczynają tworzyć. Widocznie jest dużo więcej w tym roku młodych, młodych pszczółek już. Matki zaczęły czerwić wcześniej. No i coś tam się zaczyna dziać. Jeszcze jest bardzo wcześnie w sumie. Ale już właśnie taką zabudowę do powałki na dwóch ramkach ładną zrobiłem. O, poczekajcie. O.
Ładnie wyjedzone ramki. Dużo pyłku. Dużo już pyłku jest na tych rameczkach. Dobrze, dobre i to. Cukru mogę im dodać. A jak mają białko, to wiadomo, że ten rozwój będzie fajniejszy. No, to to samo. Składają pyłek. Troszkę jeszcze tego pokarmu zimowego jest. Na ostatniej ramce też jeszcze trochę jest. Nie ma tragedii. Ale rameczki puste. Jakbym nie dał tego cukru. No tutaj też nalany jest płyn, świecą się te komórki. Czyli albo przygotowują pokarm. Tutaj widzimy już, jest już kryty czerw. No i znowu pyłek, pyłek. Ale to świadczy o tym, że tutaj już zaczęło się gniazdo. Chociaż jeszcze ze dwie, trzy ramki spojrzymy. No tak, na dole jajeczka. Trzy czwarte ramki wykorzystane jest. Są larwy, są jajeczka, no i oczywiście czerw kryty. A tu jeszcze ładniej po tej stronie. Nie widzę jeszcze matki. Nie widzę matulki, ale gdzieś musi być. W jednej rodzinie w Warszawie niestety matka nie, nie przeżyła zimy i musiałem połączyć z odkładem. No, ale to tragedia nie jest. Też ładny czerw. No i zobaczcie, aż tutaj są larwy. Czyli to jest no naprawdę już ta rodzina, mimo że wygląda na mniej liczną niż pierwsza, no to tutaj za, za dwa tygodnie będzie naprawdę bogato. Oj, czekajcie. Czyli tutaj Wielkanoc będzie na bogato. Tak, tutaj są jajeczka. No dobra, czyli gniazdo mamy dotąd. Kilka ramek, ale solidnych.
No i o ile tam jeszcze był ten, ten pokarm, to tutaj muszę dołożyć, bo widzę, że tylko na ostatniej ramce coś tam jest. Więcej będę musiał ciasta włożyć. Tak, ogołocone tutaj jest cały, cały róg zalany, mokry. Nie wiem, co to jest, czy to jest... E, no ale wygląda na nakrop, bo to jest... Chociaż jak to jest na brzegu gniazda, to może być różnie. No i ta ramka jest do połowy, następna w pokarmie jeszcze zimowym. Dobra. Tak to wygląda w tej rodzince. Ok. Poskładam sobie na spokojnie. Następną rodzinę przejrzę już sobie poza kamerą. Zobaczcie, jest ich trochę. Mniejsza rodzina się wydaje, no ale to może być tak jak, jak w poprzedniej. Siedzą gęsto na czerwiu. I tyle. Ok. Tutaj sobie zaraz ogarnę to, spojrzę, jak to wygląda. No i przejrzałem sobie. Słuchajcie, tutaj jest e, trzy ramki czerwiu. Na trzech ramkach mamy. Nie jest tak, że pszczół nie ma. Są, tylko właśnie tak gęsto upakowane na, na czerwiu siedzą. Trzy ramki ładne z pokarmem jeszcze. Tutaj czwarta wygląda tak, ta była zaraz obok gniazda. I znowu w komórkach ponalewane. Cokolwiek to jest, no to wszystko do zjedzenia. Dobra, składam to i zajrzymy do ostatniej rodzinki, żeby nie było, że wybieram sobie. To są tylko cztery. I ta ostatnia jest najsłabsza, bo ona nie jest na pełnym gnieździe, nie była zimowana na pełnym gnieździe, czyli na pewno jest tam coś mniej tych pszczółek. No i tu jak, jak mówiłem, mniejsza rodzina, ona już z jesieni była mała. Yy, no co, na pięciu ramkach tak naprawdę. Też do niej zajrzę, no ale raczej nic się tu nie dzieje, bo... A, deszcz zaczyna padać. Bo yy, wszędzie nosiły pyłek. Także wiadomo, jeśli gromadzą pyłek, to ta matka jest, jest czerw, bo z jakiegoś powodu pracują. E, Co jeszcze chciałem powiedzieć? Te rodziny zimowały tutaj bez wkładek na siatkach. Jeśli kogoś to interesuje, no to taka informacja. Jedne większe, drugie mniejsze. Nie ma tu reguły.
Przed chwilą słychać było klangor żurawi. No, deszczyk trochę pokropił. Pszczoły przestały latać, uciekły. No i co? Jest, jest ok. No tutaj wiadomo. Widać zresztą, pszczoły są, pszczoły przeżyły. Eee, Co by nie mówić o tych ulach, brzydkie jak noc, ale, ale jakoś fajnie, fajnie w tym zimują, bezproblemowo. Inna sprawa, że one tutaj e, żyją same sobie. Tutaj będę miał tak naprawdę mm, miód teraz wiosenny e, z lasu, czyli trochę tamtej wierzby, e, dzika malina, bo bardzo dużo tutaj jest malin. No i taki wielokwiat wiosenny, potem będzie jeszcze latem, bo tutaj e, trochę akacji, trochę lipy. I tyle. Dwa razy tylko w sezonie miodobranie tak naprawdę. Dlatego nie są jakieś super wysilone. Nie, nie zabieram im wszystkiego. Może dlatego spokojnie sobie tutaj żyją i w ładnej sile. No cóż, po przeglądzie. Jutro jeszcze pojadę na, na, na małą pasiekę spojrzeć do tej połączonej rodziny, gdzie, gdzie matka zniknęła. I tyle. Na razie mam to wszystko ogarnięte, bez specjalnych zabiegów jakichś na razie. Niech się rozpędzą. Ładnie poszły, ładnie poszły w tym tygodniu do przodu. Ten pyłek bardzo się pojawił mocno. Jestem zaskoczony, że tutaj jest tak dużo, bo zazwyczaj tutaj powolutku, powolutku się rozpędzały. To naprawdę to ciepło zanim przyszło, zanim kwiaty ruszyły, to trwało. A teraz już widzę, krzaczory się zielenią, czeremcha się zaczyna rozwijać, porzeczka, porzeczki czerwone też jest dużo, też już się rozwija, listki ładne, zielone. No i właśnie te zawilce. Las jest tutaj podmokły, ale cały, cały w zawilcach. Kawałeczek dalej, fajnie to wygląda. Potem się pojawi maj, czerwiec, borówka czarna, bo też jest troszkę dalej sosnowy taki bór. No i tak one sobie tutaj żyją. Dookoła łąki, spokój. Nie mają tu źle. Dobra. Popracowałem, obejrzałem, uspokoiłem się. I tyle, do pracy dalej. Trzymajcie się, na razie.